Michał Wałach, portal lubbie.pl. Witam w ulubionym podcaście Michała Wałacha, czyli podsumowaniu ubiegłego tygodnia w Bielsku Białej. A nowy tydzień zaczynamy od nowych samochodów dla jednostek OSP z Bielska Białej. W zeszłym roku lepsze narzędzia do działania otrzymali strażacy z Komorowic Krakowskich. Teraz na ich stanie jest Scania P370. To jednak nie koniec inwestycji. W tym roku sprzęt powinni otrzymać również strażacy z Leszczyn. Mowa o samochodzie marki Renault. A w roku 2025 swojego obecnego Stara 244 do muzeum będą mogli wysłać strażacy z Mikuszowic Śląskich. W Mikuszowicach Krakowskich mieszka jeden ze znanych bielszczan Jan Winkiel, do niedawna sekretarz generalny Polskiego Związku Narciarskiego. W minionym tygodniu zrezygnował jednak z funkcji. Zdecydowały względy rodzinne i chęć spędzania czasu z bliskimi. Wakat na tak ważnym stanowisku martwi jednak prezesa Polskiego Związku Narciarskiego Adama Małysza. Pozostając w temacie zimy, odnotujmy, że wiceprezydent miasta Piotr Kucia odpowiedział na interpelację radnego Janusza Okrzesika z Niezależnych BB w sprawie odśnieżania chodników i przejść dla pieszych. W największym skrócie ma być lepiej. Z ostatnimi opadami na drogach poradzono sobie bowiem bardzo dobrze, a na traktach dla pieszych było przeciętnie. Przeciętna jest także lokalizacja fortepianu na Placu Wojska Polskiego, na co w rozmowie z portalem lubbie.pl zwróciła uwagę nawet pomysłodawczyni umieszczenia instrumentu w przestrzeni publicznej radna Małgorzata Zarębska. Obecnie trwają prace nad przeniesieniem fortepianu w miejsce, gdzie dźwięk nie przeszkadzałby mieszkańcom. Dziś jednak instrument jest po prostu wyłączony. Wszystko przez odbywające się przy nim spotkania przy alkoholu i dźwiękowe wygłupy, nawet w nocy. W wyłączeniu fortepianu i przeniesieniu go w inne miejsce można dostrzec pewne cechy solidarności z mieszkańcami? Wydaje się, że tak, że jest to solidarność pisana małą literą. Z kolei solidarność pisana majuskułą była, jak co roku, tematem podbeskidzkiego konkursu historycznego Solidarni. Znamy już wyniki i widać wyraźnie, że ten okres historyczny interesuje szczególnie uczennice, które zdominowały rywalizację. Wszystkim laureatom, ale i uczestnikom gratulujemy. NSZZ Solidarność jako patron ronda wzbudzać może wśród kierowców niepewność. Duża liczba mandatów na takim rondzie w Nowym Sączu stała się tematem głośnym. Okazuje się, że podobnie jest w Bielsku Białej. Wszystko z powodu strzałki pozwalającej warunkowo jechać w prawo. Świeci się ona na tyle krótko, że kierowcy pozostający po przejeździe na skrzyżowaniu łapią mandat. W Bielsku Białej, inaczej niż w Nowym Sączu, lokalne władze nie planują skupić większej uwagi na problemie. Przynajmniej na razie. Deklarują, że system jest oceniany, a kierowcy muszą się nauczyć obowiązujących zasad.
Zasad bezpiecznego przechodzenia przez przejścia dla pieszych uczą się młodzi ludzie w rozmowach z rodzicami, na lekcjach i na spotkaniach z funkcjonariuszami. Gdy są jednak zbyt młodzi, a ulica zbyt ruchliwa, z pomocą przychodzić powinny tzw. Agatki, zwane niekiedy także panami stopami. To osoby przeprowadzające dzieci przez jezdnię przy szkole. Niestety w Bielsku Białej takich osób jest tylko 6. Brakuje bowiem chętnych do tej odpowiedzialnej pracy. Ludzi z pracy zwalnia natomiast FCA Powertrain. Pierwsza fala odejść już w marcu. Wszystko z powodu likwidacji zakładu. W minionym tygodniu portal lubbie.pl informował o wynegocjowanych przez Solidarność i firmę zasadach dotyczących odpraw. Część osób znajdzie pracę w innych zakładach konsorcjum. Te nie są jednak zlokalizowane w Bielsku Białej. Kończy się historia zakładu, a także kończy się era zadawania zadań domowych w podstawówkach. Co o tym sądzą nauczyciele i uczniowie związani z Bielskiem Białą? Zapraszamy do lektury tekstu na lubbie.pl. W ubiegłym tygodniu zaprezentowaliśmy także tekst i zdjęcia prezentujące możliwości Cavatina Hall oraz to, co zobaczą goście Science Point Lab w galerii Gemini Park. Zapraszamy na lubbie.pl. Przestrzeń pełna nauki i doświadczeń, czyli Science Point Lab, to także dobry pomysł dla młodzieży rozpoczynającej właśnie ferie zimowe. Innym pomysłem mogą być ponadto ferie z popkulturą w redakcji BB. A po szczegóły i więcej pomysłów zapraszamy na nasz portal. To był uluBBiony podcast Michała Wałacha. Już dziś zapraszam na kolejny przegląd wiadomości z Bielska Białej. Ponadto zachęcam do obserwowania portalu lubbie.pl na Facebooku, Instagramie oraz do subskrypcji naszego kanału na YouTubie. W naszych mediach społecznościowych znajdziecie dzisiaj Państwo m.in. wiele zdjęć prezentujących 32. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zapraszamy!